Cześć widzowie, ja jestem Rifiter, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy oczywiście z kim?
Tym tiskiem siema widzowie.
Słuchajcie, nie bądźcie źli, że mam render distance na dwa, ponieważ opowiem wam, dlaczego m- musiałem taki wziąć. Kiedy wszedłem na ten świat i, go, i, i Im_tiska zaprosiłem na niego, to miałem render distance na dwanaście chyba, no nie? I po prostu Im_tiska co chwilę wywalało. Włączyłem sobie na dwa i już go nie wywalało. Im_tisk ma problemy z internetem. I, i kurde, to dziwne jest. dwanaście render distance wywalało go, mam dwa, nie wywala go, no. No ale dobra, skoro go nie wywala, to na potrzeby nagrywania odcinka zostanę na takim render dystansie. Ale ogólnie ten odcinek, który teraz nagrywam, to jest, nagrywam go w ten sam dzień, co nagrałem ten odcinek z budowania tego domu. Tylko że ten odcinek będziecie mieli w piątek, a ten z domu będzie mieliście już w czwartek wrzucony. No ale dobra, dzisiaj gramy w taką grę, że ja tam, jak widzicie, mam ustawione kolory, bardziej bloki i tutaj są też pode mną. Musimy stawiać, zobaczymy, ile kto ma dobrze. Ja zaczynam, albo ty zaczynaj. Ty zaczynaj.
No to okej, no to ja żelazo.
No, zero dobrze. No to ja w takim razie też, też żelazo. O.
Jedno dobrze.
Oho, no to fajnie, słuchajcie, mamy jedno dobrze już. Obstawiam, że to będzie środkowe, no ale dobra. No dawaj, stawiaj, stawiaj.
Teraz złoto.
O kurde, dwa dobrze.
No to mi się wydaje, że teraz no dobrze.
Dobra, słuchajcie, bierzemy w takim razie re redstone na boki. Dobra, ile mam teraz Im_tisk?
Zero, totalne zero, stary.
Mhm, no dawaj, stawiaj. Eee, jeden.
Jeden. Pewnie złoto.
To teraz ja. Jak miałem jedno żelazo, to ja bym strzelił bardziej tak może i coś tego typu. I tak. Ile?
Zero, jedno dobrze.
Zero? Jedno?
Tak.
No to żelazo na sto procent. Dawaj.
No to teraz nedery, nedery, złoto, tak.
Mm, dalej jedno dobrze. Słuchajcie, ja jestem niemalże na sto procent pewien, że wy po prostu znacie tą grę. Teraz na shortsach ją tyle osób nagrywa i na TikToku, że to jest chore. E, stawiamy w takim razie żelazo i ja bym dał nederyt.
No i jedno dobrze.
No to żelazo na sto procent, a nie wiem, co będzie dalej. O kurde, dobra, prawie spadłem, no dawaj.
To złoto, złoto, diament i nedery.
Czekaj, czekaj. No i uwaga, jedno dobrze.
Czyli złoto jest na bank dobrze.
To, to, dobra, słuchajcie, jedno jest pewne. To żelazo jest dobrze, a co dalej, to nie wiem. Nie wiem. Próbujemy redstone, redstone, diament, diament.
No i teraz masz zero dobrze.
Też żelazo postawiłem na dobrym miejscu.
Nie.
Aha.
Dobra, ja już wiem, że to jest złoto tu. Tutaj będzie redstone, redstone, złoto i diament.
No, teraz masz jedno dobrze. Teraz ja. No to ja bym dał tutaj nederyt, tutaj i... Kurde. Widzę, to jest ciężka gra, bo ciężko się odgaduje, nie wiem. Tak?
Jedno dobrze.
No to ten nederyt na sto procent. Dawaj.
Mm, To ja dam coś takiego. I
<laughs> Zero dobrze.
co? To złoto nie jest dobrze?
Nie wiem. Dobra, teraz ja. E, tu jest na pewno nederyt. Co dalej? Nie wiem. Żelazo, tak.
Jedno dobrze.
No kurde. <laughs> Nie wiem, no. Dobra, mam pomysł, mam pomysł, ale to głupie trochę. Dawaj. Dwa dobrze.
Dwa dobrze. Czyli chyba tu będą dobrze.
To teraz ja. Tyle. Ile?
Mm, Ale ty postawiłeś jeden blok.
Ale można.
Nie.
Aha, no dobra. No to teraz dia, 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 diamenty. Dawaj, ile?
No stary, zero dobrze masz.
Zero?
Tak.
Postawiłem trzy razy pod rząd nederyt i wszystko tutaj miałem źle, nederyt był dobry. Stawiam diamenty, nederyt jest zły. No to ja nie wiem, jak to jest.
No dobra, ja stałem tutaj złoto, redstone i nethery.
Mm, mm, mm. No, dwa dobrze.
Czyli złoto jest nasz dobrze na bank.
He, nie wiem, kurde. Tutaj nederyt, diamenty, żelazo.
No i dwa dobrze.
O, ho, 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 ho. Chyba wiem, które mogą być dobrze, ale nie jestem tego, słuchaj, pewien. Jak coś, to oczywiście, słuchajcie, nie można podglądać na F pięć, bo to oszukaństwo. Dawaj.
No to dobra, ja tutaj złoto, tutaj nether, tutaj to i tutaj żelazo.
E, raz, dwa, dobrze.
Oj.
E, ja bym w takim razie dał tak. Mm, cyk i cyk.
<laughs> Zero dobrze.
No chyba jaja.
Zero albo nie. Zrobimy diament, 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 diament.
Jedno dobrze.
Okej, czyli chyba
Dobra, to ja teraz ro-, to ja teraz robię takie testy.
Jedno dobrze.
Chyba wiem, które, ale nie jestem pewien. Dawaj.
No to teraz nederyty.
Jedno dobrze.
Dobra.
<laughs> Dobra, teraz nederyty same.
Jedno dobrze.
Ty na pewno postawiłeś każdego bloku po jeden, tylko pytam w jakiej kolejności.
No ty podglądasz.
Nie podglądam, o tak obstawiam. Jak mi, ja, jak mi nie wierzysz, jak mi nie wierzysz, że nie podglądam, to potem na filmie sobie zobaczysz.
Dobra, mam złoto. Dobra, mam tutaj dia... albo nie, tutaj nederyt, tutaj będzie diament, a tutaj redstone.
No kurczę, dwa dobrze.
No ja pierdzielę.
Ja obstawiam, że to będzie coś takiego, ale nie wiem.
No i teraz masz, uwaga, uwaga, wygraj zero dobrze.
Zero?
Tak.
Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Stawiaj.
Złoto, złoto, nederyt, diament, Y, albo nie. Tutaj nederyt.
Mm, dwa.
Nie, Rifiter, to jest już kłamstwo. Jedno dobrze.
No kurde, ty masz na pewno każdego po jednym. Dawaj.
Dobra. No.
Dwa.
No. Ale jak dwa?
<laughs> Serio dwa. E, to tak będzie, to będzie... Mm,
Gratulacje, wygrałeś zero, dobrze.
zero znowu. Kurde. No dawaj.
Jestem pewien, że tu będzie złoto. Tutaj może netherite. Tutaj diament. Tutaj redstone.
Jedno.
No kur...
Hmm, kurde, kurde, kurde. Ej, dobra, teraz robimy takie coś, że jak stawiamy i będzie któreś dobrze, to mówimy które, dobra?
No.
To ja stawiam, to ja robię takie, takie, takie losowanie tu po prostu. O, coś tego typu.
Masz redstone dobrze.
Dobra, to ja sobie tutaj yy, wezmę, tak wsadzę redstone, żeby było.
No.
No to teraz y, złoto, złoto, netherite, netherite, diament.
Stawiaj, bo jeszcze mi się nie wczytało, bo ty jakieś lagi masz u mnie znowu. Teraz masz to złoto po stronie Stridera, dobrze.
Dobra.
Hmm. To teraz ja, res.
Tylko?
Tylko no. Yy, i, i w tej rundzie też mówimy co dobrze, a potem już normalnie gramy, dobra?
No.
Tak, niech będzie tak, niech będzie tak i niech będzie tak.
Y, masz dwa dobrze, złoto masz dobrze.
I redstone.
Nederyt, nederyt.
Złoto i nederyt.
Tak. To już jest bez sensu, bo ty wiesz.
Mm, w sumie. Dobra, złoto, redstone, nederyt. Aha. No dobra, to stawiaj ty teraz.
No dobra, no to żel...
Kurde, musimy, musimy kolejną rundę chyba w takim razie rozegrać, dawaj.
No to żel, albo nie, diamenty.
Yy, ten, dru-, ten drugi od lewej masz diament, dobrze. Dobra, no i teraz ja już prawdopodobnie wiem. Potem ty spróbujesz do końca dograć, że tu będzie tak i tu będzie tak.
No i stary, masz tylko pięć dobrze.
A to pra-, dawaj ty dograj to. Ewentualnie dzisiaj sobie jedną rundkę zagramy albo dwie, a wy widzowie napiszcie w komentarzu, czy podobają wam się tego typu filmy. Teraz masz środkowy nederyt dobrze, jeszcze.
O, środkowy nederyt.
No i dawaj już.
No to redstone. I?
Dawaj. Teraz masz... Yy, no ten redstone dobrze.
Dobra, no to tutaj będzie wiadomo, że złoto.
I masz tylko pięć dobrze, brawo.
Jest.
Dobra, słuchajcie, niszczymy i robimy jeszcze ostatnią rundkę w takim razie. To ja stawiam najpierw tobie Im_tisk. To leć tam do góry. Leć tam do góry. Do siebie, do siebie. Gdzie ty lecisz, kurde? Dobra. Tutaj damy tak, tutaj damy tak i tutaj damy tak. Dobra, no, to ja tylko tutaj zabuduję. I zaraz sobie odkryję. No, dawaj, stawiaj mi.
No to dobra, już ustawiam.
Mhm. Słuchajcie, Im_tisk mi teraz w takim razie stawia bloczki i mam nadzieję, że wygramy coś. Dawaj. Kripcio. Już?
Tak.
To ja sobie tylko tu odkryję, bo ja sobie tutaj za zakryłem, dobra. Eee, stawiam pierwszy może, dobra?
No.
Tak jakoś.
Dwa dobrze.
Co już? Dobra. Co jest, kurde? No dawaj.
To ja tutaj diamenty.
Yy, jedno dobrze.
Czyli ja nie jestem pewien, ale chyba po boku Stridera może.
Dawaj.
Teraz masz zero dobrze.
Aha. Stawiaj.
Ja stawiam tutaj diament, tutaj netherite może. Tutaj netherite, tutaj diament, tutaj netherite.
Mm, no dwa dobrze.
No, czyli to już są dwa dobrze, dwa. Trzy dobrze.
Trzy? Okej.
Tak.
Dawaj.
Ojejku. I redstone.
Cztery dobrze.
Nie.
<laughs> Co jest, kurde. Dobra, tak będzie i obstawiam, że tutaj będą dwa diamenty. O.
No i teraz masz tylko dwa dobrze.
Dwa?
Tak.
No chyba jaja. Dawaj.
O, tutaj będzie netherite, tutaj to, tutaj myślę, że tak i złoto.
Trzy, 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 trzy.
Kurde.
Słuchajcie, ja obstawiam, że to będzie tak. Redstone, co kur... Redstone? Gdzie? Żelazo. E, nederyt? Tu? No dobra, i tu? I tu redstone może. Nie wiem, nie mam pojęcia. Czekaj, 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 czekaj. Tak, bardziej. O, tak.
No to masz teraz dwa dobrze, gratuluję.
Kurczę, dawaj, dawaj teraz ty. Cztery.
Cztery.
Cztery, kurde, cztery. Widzowie, on to wygra. No, dobra. Ja strzelam, że to będzie cyk. Nie wiem, diament i dwa złota może.
No to dwa do, znaczy trzy dobrze.
Okej, dawaj ty.
I żelazo.
No i wygrałeś. A ja, a ja gram do końca, czy patrzeć mogę teraz?
Jest! To gramy do końca.
No to ja próbuję. Po, daj mi tylko jedną podpowiedź, jak coś trafię.
Dobra. No to masz trzy dobrze.
Które? Jedną powiedz mi dobrze.
Masz, zło masz złoto od strony swojego brata dobrze.
Jedno do... Okej, to to zostawiam. Resztę już mi nie mów. To ja teraz daję tak.
Jedno dobrze.
Mm, tak, może tak i tak.
Trzy dobrze.
Okej. Em, chyba wiem, ale nie jestem pewien, czy wiem. Żelazo, złotko, diament. Albo tu nederyt bardziej.
Trzy, trzy dobrze. Cztery dobrze teraz.
Cztery. Kurde, no to tutaj bym dał redstone.
No i trzy dobrze.
Trzy?
Tak. Cztery.
No kurde, da, teraz są cztery?
Tak.
Kurde, nie wiem, no.
Trzy dobrze.
Tutaj był diament, diament. Co był, to to teraz tutaj nederyt.
Jezu, wszystko zwaliłeś. Jest dwa dobrze.
Dwa. O, cholipcia. Yy, nederyt. Nie, nie, co? Dobra, nie, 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 redstone.
Więc teraz masz trzy dobrze.
Teraz?
Trzy dobrze.
Trzy, dobrze. A teraz?
Dwa dobrze.
Jejku, a teraz?
Trzy, trzy dobrze.
Trzy? Teraz?
Tak. Teraz dwa dobrze.
Kurde, <laughs> widzowie, ja nie wiem. Nederyt.
Cztery dobrze.
I tu nederyt.
Trzy dobrze.
Trzy, to.
Trzy dobrze. Masz trzy dobrze. Masz trzy dobrze.
Kurde. Yy, to teraz tutaj, tutaj dam.
Masz, masz cztery dobrze.
Cztery. No to tu jeszcze nederyt.
No mówiłem ci, że złoto jest dobre.
A, no to tutaj złoto.
Masz trzy dobrze.
Eee, to ja bym dał diamenta tutaj.
Trzy dobrze.
Trzy?
Tak.
Mm.
Dobra, powiem ci, został od strony wiedźmy tylko.
Ale teraz jest ile?
Teraz trzy.
Czyli od, czyli tutaj był... Tu tutaj było. Żelazo?
Tak.
Czyli od strony wiedźmy jest któryś. No to złoto.
Nie. Czekaj, czekaj, set day.
Dobra, teraz.
Teraz y, cztery dobrze nadal.
Teraz.
Czekaj, bo ja miałem laga. Cztery nadal.
Teraz.
Czekaj, bo mi się musi zrenderować.
Wywaliło cię z gry.
Aha.
Dobra, to powiedz, które tam było. To już skończymy na dzisiaj.
Redstone, redstone.
Red. Ale to ja teraz podstawiłem redstone. Dobra, czyli że teraz było dobrze, bo ja teraz podstawiłem redstone. Dobra, to to by było chyba na tyle, dobra.
Dobra, słuchajcie, jak wam się ten...
Też
Co?
O to się pożegnajmy z widzami przynajmniej.
No. Dobra, to jak wam się widzę ten film spodobał, to oczywiście zasubskrybujcie ten kanał i zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście więcej tego typu filmów. Ja się z wami żegnam, dzisiaj Im_tisk też pożegnaj teraz.
Nara widzowie.
No. I oczywiście piszcie w komentarzu, czy fajny film, jeżeli chcecie takich więcej, to również w tym napiszcie.
Pamiętajcie widzowie, na sto subów buduję ogromny zamek Striderów u Rifitera na odcinku.
<laughs> Okej, na stosów też będzie, słuchajcie, piosenka. Więc y, subskrybujcie kanał, dawajcie łapeczki w górę. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć i pa pa.